Może inne są piękniejsze, może i są. Może inne są zgrabniejsze, no to i co? Może inne są sprytniejsze, na pewno są. No ale powiedz sam, no ale powiedz sam, kto ma tyle wdzięku co ja, wdzięku co ja, no kto ma? Powiedz sam, kto, kto taki uśmiech ci da, uśmiech ci da, jak dam ja. Gdy od rana do wieczora mówię ci to, We dnie, w nocy, jutro, wczoraj, to samo wciąż. A gdy w końcu cię przekonam, szansę ci dam. I wtedy powiesz sam, i wtedy powiesz sam, kto ma tyle wdzięku co ty, wdzięku co ty mi
Zeszła z drzewa, wiadomo, iż mężczyźni są z Marsa, kobiety z Wenus. Chyba dobrze, że tak jest. Faceci są prości, w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Facet nie szuka podtekstów, drugiego dna. Nie będzie się zastanawiał po dwa tygodnie, dlaczego Zosia w zdaniu używa słowa ale, co owa Zosia miała na myśli. Facet zawsze ma w co się ubrać. Facet nie będzie wciskał swojego szacownego tyłka w dżinsy rozmiaru trzydzieści cztery, chociaż nosi trzydzieści osiem. Nie ma złudzeń. Lustro nie jest mu potrzebne. Stosy brudnych naczyń stanowią naturalny wystrój kuchni. W końcu tam ich miejsce. Porozrzucane ubrania nie przeszkadzają w spokojnym śnie. Facet nie ogląda M jak miłość, tylko upaja się doktorem House'em. Dla faceta istnieją dwa kolory, biały i czarny.
A my kobiety mamy przegwizdane. Lubimy problemy. Gdy ich nie ma, bez trudu jakiś znajdziemy. Więc gdy kiełkuje coś głupiego w naszej kobiecej łepetynce, należy to czym prędzej zdusić w zarodku. Być stanowczym, być mężczyzną. Lubimy słyszeć, że ładnie wyglądamy, ale w bójdę, że jesteśmy szczupłe, nie uwierzymy. Zawsze jesteśmy za grube. Stosy brudnych naczyń nie są naturalnym wystrojem kuchni. Nie pozwalają skupić się na oglądaniu serialu, śnią się. Tak miło, gdy choć jeden raz w tygodniu ukochany mężczyzna je umyje. Gdy wyśniony rycerz dosiądzie od czasu do czasu odkurzacz. Prasować nie muszą, krzywo koszulki składają. My kobiety oglądamy seriale. Mężczyźni całe dnie spędzają przy komputerze. Kobieta chciałaby chwilę posiedzieć przy swoim mężczyźnie, przytulić się, posłuchać, jak minął dzień. Nasze postrzeganie życia codziennego nie odbywa się w systemie zero jeden lub białe, czarne. My, my widzimy milion odcieni szarości. Musicie to zaakceptować. Tak już mamy.
Wiktor, Weronika Kobylarz, Kasia Żelazko, niestety nawet mężczyzny nie Musi przedstawić sam.
Kamil Żelazko.
No to już Państwo wiecie. A teraz grupa troszeczkę starsza. Zapraszam Państwa.
Już mi lusterko z tym pana zdjęciem też nie pomoże, bo ona dzisiaj do ślubu idzie. Mój piękny panie, ja go nie kocham, taka jest prawda. Dom Ludowy wykracza w każdym świecie. Ale dziewczyna przez świat nie może iść całkiem sama. Życie jest życiem, marzeniem i wielu. Już mi niosą suknie zielone, już cyganie czekają z muzyką. Koń do tango zamiata ogonem, Mendelssohnem stukają kopyta. Jeszcze wyżej wsypią na szczęście. Gości tu coś fałszywie odśpiewa. Złoty krążek mi wcisną na rękę i powiozą mnie windą do nieba.
Ania Krawiec i Arek Ładek. Nie pomyliłam się.
Oka brać. Trzeba i nie trzeba móc się śmiać i na przekór wszystkim zmieniać nagle zdanie. Z tobą można konie kraść, do rana tańczyć, we dnie spać. Zapomnieć, że zbyt szybko mija czas, śmiać się Życia póki trwa. Za tobą pójdę jak na bal, nie obejrzę się, nikt mnie nie zatrzyma, nie zatrzyma mnie, niczego mi nie będzie żal. Pójdę tak jak ty, tylko powiedz, że to właśnie ty. Za tobą pójdę jak na bal, nie obejrzę się, nikt mnie nie zatrzyma, nie zatrzyma mnie, niczego mi nie będzie żal. Pójdę tak jak ty, tylko powiedz, że to właśnie ty. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc teraz już wszystko wiesz. Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Niech na nas gapią się, no i co? Już każdy o tym wie, że ty też kochasz mnie, więc wszystkim puść, przetańczmy tę noc. Życie tak piękne jest. Ja za tę noc chętnie oddam pięć najpiękniejszych lat. Nie liczę dni, kto szczęście swe śni, skąd taki jest dzisiaj mam. Przetańczyć z tobą chcę całą noc, wirować jak twój cień cały rok. Niech inni idą spać, a my tak razem tak, wraz z nocą otoczył się.
Z panem Tadeuszem Wywrockim. Natomiast piosenki na dzisiaj przygotował z nimi pan Michał. I to jest aranżacja pana Michała i jego pomysły, więc cieszmy się, że mamy na Woli takiego muzyka. Państwo, że przedstawię naszych wokalistów. Momencik, chodź tu, chodź tu. Wiktoria Świątek. I Wiktoria już może się iść ustawiać do tańca. Wikuś, idziemy się już ustawiać. Gabrysia Wójtowicz. Karolina Węgrzyn. Ola Kardyś. I starsze koleżanki z Korzenowa, Ola Bednaś, Justynka Niedbała z Woli Mieleckiej.
Wiktoria Ciejka, Karolina Ciejka i Anna Telega, zbieżność nazwisk z moim. Akompaniował pan Michał Witek. Teraz, proszę Państwa, troszkę musimy zmienić scenografię, albowiem wyjdą najstarsi mieszkańcy okolicznych miejscowości. Spróbują tutaj coś na tej olbrzymiej scenie zatańczyć.
Tylko proszę Państwa, ja ich muszę przedstawić. Mi się wydaje, że każdy... Proszę bardzo. Wy... Jeszcze raz bardzo proszę na scenę. Chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie. Już przedstawiam. Justynka Tylutki. Ja powinnam wszystkie nazwiska zapamiętać. Justynka Tylutki, Wiktoria Świątek, Gabrysia Wójtowicz, Ola Płatek, Madzia Zięba, Madzia Padykuła, Gabrysia Krawiec, Emilka Dusza, Paulinka Tylutki i tam proszę pokazać mi mężczyzn. Chodźcie teraz wy do przodu troszkę. Wojtek Sypek, Piotruś Rączka, Patryk Rączka, <laughs> Mikołaj, Mikołaj Krawiec i Wojtek, przepraszam, i Paweł Wójcik. Przyszły zespół pieśni i tańca Mazowsze. Dziękujemy bardzo.